Siemaneczko. Dzisiaj nie treningowo, a remontowo. Dorabiamy sobie jeszcze jedno miejsce na sztangę na stojakach. Mam tu już takie pospawane haki, które wejdą w to miejsce. Może tak pokażę bardziej. Nie wiem, jak to pokażę. A! Tu z tej strony. W tą dziurę wbiję. Na tym będzie leżeć sztanga. A dlaczego tak? W dalszej części tego programu. Hak wbity już. Drugi tam. Tak samo, tylko je teraz przyspawać. Teraz je sobie przyspawamy. No i za chwilę będziemy testować. Położymy sztangę. Zobaczymy, ile wytrzyma. No i haki dospawane. Tutaj wokół też. Z jednej strony tylko spaw puściłem, drugi już naprawdę nie trzeba. Tego bolca też wokół obspawałem. Jeszcze muszę go obczyścić szczotką drucianą. Przestygnie, coś podmalować. Dobra. I lecimy dalej z tym tematem. No i patrz, byku. Już mówię, do czego to będzie służyć. To będzie do szrugsów. Haki są już przespawane, jak widzisz. Pod lekkim kątem, że sztanga sama wraca. I chyba o to chodzi. Jeden i drugi. Ale zanim je podmaluję, muszę przetestować. Muszę przynajmniej te 150 kg położyć i porzucać troszkę. To zaczynamy test. Dobra, trzeba dowalić ciężaru. Gdzie jest drugi? Drugi jest na wyciągu. W tym momencie jest 80 kg. Widzę, coś wraca. 100!
120. Trzyma się. 140. Trzyma się. I 160. 160 trzyma się i o to chodziło. To służy właśnie teraz do robienia szrugsów. O, żeby ciężaru z ziemi nie targać, to mamy haki pod szrugsy. Można też i do martwego to wykorzystać, no ale pięknie, o to właśnie chodziło. Chwila roboty i trzyma. 160 kg na kiju, z kijem łącznie. No i gitara, o to chodziło, zrobione. Teraz podczyścić, podmalować na czerwono i niech służy. Także stojak własnej roboty naprawdę wielofunkcyjny. No cóż, panie, to jest dobra robota, jak to się mówi, nie? Prima sort. Jakieś uwagi, jakiś komentarz, co byś tu zrobił, przerobił. Oczywiście będą spekulacje, że to nie wytrzyma, to tamto. Tak samo jak robiłem ten stojak cały też. No ale jak ktoś nie zna szczegółów dokładnie, jak to było spawane, to myśli, że nie wytrzyma. Dobra, koniec gadania. Jakieś komentarze z waszej strony. Rady, porady. Dobra, dzięki za oglądalność.